Przeczytałam na stronie Interii tekst Piotra Zaremby, który oceniał działalność ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Piotr napisał, że Bodnar to taki consigliere Tuska, przedstawiciel państwa policyjnego, które krzywdzi ludzi. Przeczytam Państwu może fragment, żebyśmy wiedzieli, do czego się odnosić, a mianowicie Piotr Zaremba pisze tak. Trudno się oprzeć wrażeniu, że każdy system stosujący twarde metody, walczący brutalnie z przeciwnikami, potrzebuje Bodnarów, ludzi mówiących cicho, bezbarwnych w swojej ekspresji, nigdy się nie denerwujących okularników, metodycznych w obsługiwaniu maszynerii łamania oporu. Obsługiwaniu jej tak, aby nasi wzięli państwo w całości, a tamci, wrogowie wolności, nie dostali już niczego. Prawa chociażby imigrantów powinny być jego zdaniem maksymalnie zabezpieczone. Prawa księdza Olszewskiego i jego matki nie. Największy problem z totalitarnymi liberałami zaczyna się wtedy, kiedy czują się zmuszeni krzywdzić ludzi. Są jednak na to gotowi. Będą to robić w sumienny i odrobinę bezbarwny sposób. To niesamowicie obraźliwy tekst dla Adama Bodnara i oczywiście Piotr Zaremba w innym fragmencie tego tekstu przypomina, jak Bodnar, kiedy stawał w obronie ludzi tak czy inaczej traktowanych przez wymiar sprawiedliwości, później naraził się na naprawdę brutalne ataki TVP Jacka Kurskiego. Funkcjonariusze medialni weszli butami w życie prywatne, zajmując się jakimiś prywatnymi problemami Bodnara. To rzeczywiście była jedna z najbardziej obrzydliwych rzeczy, ale tutaj Piotr Zaremba raczej wstrzymuje się z oceną zachowania ówczesnych pracowników medialnych TVP. Natomiast tutaj stawia bardzo ostre zarzuty, które moim zdaniem kompletnie są oderwane od rzeczywistości. Bo jeżeli Piotra Zarembę wzruszyła płacząca matka księdza Michała O., to jednak nie może brać pod uwagę, nie może być tak, że nie bierze pod uwagę faktów, które dotyczą tej sprawy, a mianowicie zeznań świadków i dokumentów, które wskazują, że były marnowane i wykorzystywane do celów partyjnych, a także prywatnych pieniądze publiczne.
Ja też jestem za tym, żeby ksiądz Michał O. jak najszybciej wyszedł z aresztu. Mam nadzieję, że tak się stanie, bo uważam, że areszty są zbyt długie. Natomiast nie ulega wątpliwości, że zarzuty wobec księdza są bardzo poważne i zarówno dziś, jak i za rządów Zbigniewa Ziobry prokuratura zawsze starała się przedłużać maksymalnie areszty, bo to ułatwiało jej pracę i zapobiegało mataczeniu czy porozumiewaniu się świadków. I temu to służy. Nie zmienia to faktu, że ja jestem jak najbardziej za tym, żeby Michał O. wyszedł szybko, żeby prokuratura dość sprawnie przeprowadziła to postępowanie i to śledztwo. Natomiast jeżeli Piotr Zaremba wspomina o tym, że ksiądz jest bardzo źle traktowany przez służby, to powiem tak, ciągle czekam na efekty badań Rzecznika Praw Obywatelskich, co tak naprawdę tam się wydarzyło. I wiem jedno, przez kilka miesięcy od pełnomocnika księdza Michała słyszałam, że jest traktowany bardzo dobrze, że służba więzienna go poważa, że ekipa ABW też traktowała go dobrze. Dopiero po pół roku nagle się okazało, że ta opowieść gwałtownie się zmieniła. To budzi moje poważne podejrzenia. Ale powtórzę jeszcze raz. Poczekam, co ogłoszą po dokładnym zbadaniu sprawy przedstawiciele Rzecznika Praw Obywatelskich, bo oczywiście nigdy nie mogę wykluczyć, że funkcjonariusze gdzieś przekroczyli przepisy albo zachowywali się niegodnie. No, jakakolwiek by nie była władza, to oczywiście może się zdarzyć. Natomiast robienie z księdza Michała męczennika, no tego się po Piotrze nie spodziewałam, chociaż bardzo się cieszę, że przynajmniej nie robi męczenników z Michała K., który uciekł do Londynu, ale tam sąd brytyjski zdecydował o jego areszcie. Mówię oczywiście o współpracowniku Mateusza Morawieckiego. No i na szczęście Piotr Zaremba nie uznaje za męczennika Ryszarda Czarneckiego, który ma dwie sprawy. No jedna dotyczy kilometrówek, a druga Collegium Humanum. Były to głośne sprawy. I jeżeli Zaremba mówi w ten sposób o Bodnarze, to budzi to mój zdecydowany sprzeciw i zdziwienie, dlatego że Piotr jednak zawsze starał się wyważać argumenty jednej i drugiej strony. Adam Bodnar próbuje przywrócić praworządność po 8 latach wielkiego chaosu i łamania zasad praworządności, niesamowitej niesamowitego upolitycznienia prokuratury, zamiatania niewygodnych śledztw pod dywan i jest to zadanie bardzo trudne. Nie wszystkie propozycje czy pomysły Adama Bodnara mi się podobają i je skrytykowałam. Między innymi jestem przeciwna temu, żeby sędziowie wyrażali jakiś czynny żal. I też byłam krytyczna wobec tego, że Donald Tusk wycofał podpis kontrasygnatę z postanowienia prezydenta Andrzeja Dudy, bo to był ruch prawny, który budzi wątpliwości. Jedni prawnicy mówią, że był on uzasadniony, inni, że nie. Nie bardzo chce mi się w to wnikać. Wolałabym, żeby tego typu akty nie budziły żadnych wątpliwości. I na ten temat można dyskutować. Ale stwierdzenie Piotra, że Bodnar jest częścią mafii, która prześladuje ludzi, że jest przedstawicielem państwa policyjnego, jest tak głęboko obraźliwe, że muszę powiedzieć, że jestem wstrząśnięta, iż coś takiego powiedział. I nawet bardzo zmartwiona, po prostu zmartwiona. Dlatego, że patrząc na działania Bodnara jest ewidentne, że nie chce on ulegać czy też podporządkowywać się takim odwetowym chęciom dużych grup społecznych, które rozgoryczone skandalicznymi rządami PiSu chciałyby swego rodzaju odwetu, chciałyby dość siłowego zaprowadzenia porządku. Bodnar te skrajne propozycje odrzuca. Duża część prawników chciałaby na przykład, żeby rozgonić KRS ostatecznie i rozgonić Trybunał Julii Przyłębskiej bez ustawy. Bodnar się upiera, że musi być uchwalona ustawa, którą podpisze prezydent, a jeżeli dzisiaj prezydent Duda tego nie podpisuje, to trzeba poczekać na zmianę w Pałacu Prezydenckim i nie można w tych sprawach iść na skróty. Bodnar zaproponował wybór Krajowej Rady Sądownictwa w taki oto sposób, żeby przedstawiciele sądów, tych 15 przedstawicieli sądownictwa, którzy w tej radzie są, byli wybierani przez wszystkich sędziów, w tym także neosędziów. I przecież to oznacza, że ta koalicja, ta opresyjna, ta policyjna, jak mówi Zaremba, sama oddaje swoje kompetencje. Bo w 2026 roku to już nie politycy koalicji 15 października, nie Tusk, nie Bodnar, nie Hołownia będą wybierać członków Rady Sądownictwa, tak jak to uchwalił PiS, tylko ta koalicja proponuje, że ona te swoje kompetencje odda grupie sędziów, tak żeby to ciało naprawdę było niezależne politycznie. Druga sprawa, weźmy projekt o Trybunale Konstytucyjnym, który został właśnie uchwalony. Przecież Właśnie w tym projekcie właśnie ta władza zrzeka się dużej części swoich kompetencji i swojej władzy. Bo co oni tam proponują? Oni proponują, żeby sędziów powoływać większością 3/5. Co to oznacza? 276 głosów. To oznacza, że żaden członek, żaden sędzia Trybunału Konstytucyjnego nie mógłby być wybrany bez zgody Prawa i Sprawiedliwości. A wcześniej PiS po prostu wybierał swoich nominatów i w ogóle na opozycję się nie oglądał. Co więcej, jest mowa o tym, żeby były jawne oświadczenia majątkowe. Jest mowa o tym także, żeby tymi sędziami nie były osoby, które przez ostatnie 4 lata były posłami albo ministrami. Wszystko tak naprawdę prowadzi do tego, żeby stworzyć z Trybunału naprawdę niezależne ciało, obiektywne i aby zasiadali tam ludzie, którzy będą cieszyć się zaufaniem, szacunkiem zarówno koalicji rządzącej, jak i opozycji. To co to jest, jak nie oddawanie własnej władzy? Czy Piotr Zaremba tego nie widzi, że właśnie ku temu zmierzają te propozycje? Wszystkie zmiany, które są proponowane w tej chwili, w dużej mierze opierają się na wytycznych Komisji Weneckiej czy na wyrokach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Bo to właśnie te trybunały międzynarodowe, sami żeśmy dobrowolnie zgodzili się na to, że będziemy respektować wyroki tych ciał, orzekły, że zarówno Krajowa Rada Sądownictwa, jak i obsada Sądu Najwyższego, jak i Trybunał Konstytucyjny, niegdyś, dzisiaj raczej atrapa, nie spełniają tych norm niezawisłych sądów. To jest oczywiste i też na poziomie praktycznym, że PiS jednak mianował swoich ludzi, no Krystyna Pawłowicz, Stanisław Piotrowicz, na miłość boską, przecież Piotr dobrze wie, kim są ci ludzie i co robili. I dlatego uważam, że naprawdę pisanie tego typu tekstów, że to jest jakaś mafia, państwo policyjne, które chce zdominować życie społeczne, jest tak absolutną przesadą i tezą oderwaną od rzeczywistości, że aż trudno to uwierzyć. I ja już nawet pominęłam rozważania, czy Piotr Zaremba kiedyś się ujął za sędziami, którzy byli po prostu represjonowani za czasów PiS, czy za prokuratorami, którzy byli odsyłani 300 kilometrów od miejsca zamieszkania na zasadzie odwetu, zemsty, kary przez kierownictwo prokuratury nadzorowanej przez Zbigniewa Ziobrę. Czy on wtedy zwracał na to uwagę, na to, co się wtedy działo? Raczej nie.
I naprawdę namawiałabym go, żeby nie rozczulał się tak za każdym razem, gdy ktoś płacze przed kamerami, bo przypominam sobie, jak Beata Sawicka, posłanka Platformy Obywatelskiej, też płakała przed kamerami. I szczerze, owszem, była rzeczywiście ścigana przez pisowską prokuraturę, tylko że mojego współczucia nie miała. A dlaczego? Dlatego, że uważam, że była to absolutna kretynka, która dała się omotać i uwieść agentowi Tomkowi i podjęła jakieś działania korupcyjne, myśląc, że jest wielką bizneswoman cwaną, która będzie kosić nie wiadomo jaką kasę. Tymczasem była to po prostu idiotka, którą łatwo było złowić ze względu na jej bardzo duże braki intelektualne. No i potem ona płakała przed tymi kamerami, co oczywiście miało swój wydźwięk, ale <laughs> naprawdę litowanie się nad nią no byłoby nadmiarowe. I oczywiście matka księdza Michała ma prawo płakać przed kamerami. Być może ona nie miała świadomości tego, co robi jej mąż, bo przecież tam chodzi o lewe faktury, przecież tam chodzi o wyciąganie pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości do prywatnej kieszeni. Ojciec księdza Michała wedle świadka koronnego miał po prostu w ten sposób spłacać swoje długi. Naprawdę to jest tak wstydliwe, jak sobie myślę, że ktoś porównuje księdza Michała O. do Jerzego Popiełuszki, to myślę po prostu, że tego akurat Piotr Zaremba nie zrobił, to muszę mu oddać, robią to politycy PiS. Ale wspominam o tym, bo to właściwie wszystko ku temu zmierza, to mam wrażenie, że to jest głęboko obraźliwe, niesamowicie obraźliwe dla księdza Popiełuszki, który był męczennikiem i który zawsze stał po stronie dobra. No cóż, rozgoryczona jestem <laughs> tym tekstem i stąd być może taki mój emocjonalny komentarz.